Znajdujemy się w czeskiej Szwajcarii. Idziemy teraz przepłynąć się łódką na wąwóz Edwarda czy Edmunda. Wszyscy idą w przeciwną stronę niż my, ale chyba idziemy dobrze.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the street.
Miało padać, a nie pada, więc jest całkiem spoko. Ale w sumie jest też dużo ludzi. Ze wszystkim możliwym, z psami, dziećmi, wózkami, papierosami, piwem, kijkami. Według tej supermapki zostało nam razem z płynięciem łódką jakieś 2,5 godziny, żeby przejść przez bramę i wrócić z powrotem na parking.
Ahoj.
Ahoj! Ahoj!
Nahoře je velká velryba. Vidíte oko velkou tlamičku. Dámy, oben Restaurant, zwei kleine Schnapsbecher auf keine Bier, 100% Fantasie.
Ręczny wodospad.
I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon
Już dopływamy do portu i płynęliśmy około 20 minut z opowiastkami pana.
sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field.
Misiek mówi, że musimy wejść jeszcze tam na samą górę.
Ostatnich parę kroczków i jesteśmy.
A później jest jeszcze 70 minut do parkingu.
Ale już z górki zobacz.
Ale tam też jest jakaś restauracja.
Na szczycie zawsze musi być restauracja, żeby Janusze mogli sobie wypić piwo.
No, na dole piwo było za 5 zł. Jest pewnie za dyszkę. Chociaż w nagrodę powinno być za darmo. Nie można podnosić kamyczków, bo robaczki myślą, że im się urywa dach.
Can't explain. Once you've gone, there was never, never an honest word. And that was when I ruled the world.
Dojechaliśmy do hotelu w sumie chwilę przed 22.
Sam wygląd, powiedzmy, tego hotelu to widać, że już jest dosyć leciwy.
Takie.
The next day.
Opuściliśmy miejscowość Ustek, w której się zatrzymaliśmy na nocleg i jedziemy pokrętnymi drogami do Pragi, a aktualnie czekamy na przejeździe kolejowym. Kurde, mówiłam, że się zatrzymuję. <laughs> Nie wiem, 3 te wagony przed końcem, no. Dojechaliśmy do hotelu w Pragi i zdecydowanie inny poziom. Jest szafa z klapeczkami i hotel jest tańszy o jakieś 10 euro niż to poprzednie, w którym spaliśmy w tym Ustku.
Jesteśmy przed budynkiem czeskiego Senatu. Szukamy wejścia do kościoła, czy tam jakiegoś pałacu, który znajduje się na górze. I błądzimy sobie w labiryncie. Sporo turystów, tak jak się spodziewaliśmy. Ale jest ładna pogoda, w przeciwieństwie do tego, co zapowiadał Google, przynajmniej na razie.
Weszliśmy sobie na punkt widokowy, czy tam na metronom, z którego widać panoramę miasta, aczkolwiek więcej jest tu młodych ludzi jeżdżących na deskach niż turystów, więc nie jest chyba zbyt popularnym miejscem. A most Karola w sumie z daleka kojarzy mi się trochę z mostem w Dreźnie.
Żeby cię nie ugryzł.
Poszedł nam czerwony.
No, bardziej zatłoczony był tylko Brooklyn Bridge w Nowym Jorku. Ale to też dlatego, że był 10 razy węższy. Kofola Original.
Jogurt, kefir.